Spotykamy dzisiaj Jezusa w domu swoich przyjaciół. Betania jest miejscem, dom Marii, Marty i Łazarza, trojga rodzeństwa, jest domem, do którego Jezus chętnie przychodzi. Jest domem też, w którym według tradycji Maryja spędziła czas Wielkiego Tygodnia. Właśnie wśród tych ludzi najbliższych Jezusowi, Jego przyjaciół. Spróbujmy jednak popatrzeć na ten dom jakby całościowo. Spróbujmy zobaczyć, że tym domem, w którym Jezus chce zamieszkać, do którego chce chętnie przychodzić, w którym chce również, by przebywała często Jego matka, jest Twoje i moje życie. Ten dom składa się jakby z trzech elementów, których reprezentują te trzy osoby: Maria, Marta i Łazarz. Maria jest symbolem mojej relacji do Boga. To jest ważna część tego mojego domu, mojego życia. Marta jest symbolem moich relacji z bliźnimi. Również ważna część mojego życia. I wreszcie Łazarz, o którym dzisiaj nie ma w Ewangelii, ale który jest również częścią tego domu, symbolizuje moją relację człowieka do samego siebie. Trzy najważniejsze relacje życia człowieka. Do Boga, do bliźniego i do samego siebie. W tej Ewangelii, w tej opowieści, którą nam zostawia dzisiaj ewangelista Łukasz, pada takie zdanie, znaczy można mieć takie przekonanie, że ta Marta i Maria ze sobą rywalizują. Możemy wpaść w taką pułapkę, ja w nią często wpadałem, żeby te dwie postacie sobie przeciwstawiać. To znaczy, że co jest ważniejsze, która z tych kobiet jest świętsza i możemy wpaść w taką pułapkę i stwierdzić, że Maria była tutaj ważniejsza niż Marta. Po pierwsze to pamiętajmy, że to Marta przyjęła Jezusa do domu. To Marta przyjęła Jezusa do domu. To Marta go ugościła. Marta zadbała o to, by niczego mu nie brakowało. Maria spędza czas u stóp Jezusa. Jezus mówi o niej, że wybrała najlepszą cząstkę. Też jest ważnym elementem tego domu. Ale to Marta go przyjęła do domu. Jezus wypowiada takie zdanie, z którym warto się zaprzyjaźnić, które jest chyba kluczem do rozumienia tej Ewangelii i do rozumienia również tego naszego życia. Mówi w ten sposób. Marto, Marto, martwisz się, niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego.
W takim bardzo surowym tłumaczeniu, takim topornym, prosto z greki, to brzmi, to zdanie, ta końcówka tego zdania brzmiałaby nieco inaczej. Martwisz się o wiele, ale tylko jedno jest konieczne. Tylko jedno jest konieczne. Jezus nie chce powiedzieć, że to, co robi Marta, jest bez znaczenia. Nie, to ma znaczenie, ale jedno jest konieczne. To trwanie przy u stóp Jezusa. To zbudowanie więzi z Nim. To jest konieczne. Inne rzeczy też są ważne. Ale uwaga, żeby przynosiły owoce, potrzebne, konieczne jest to bycie z Jezusem. Teraz spróbujmy przeczytać jakby tę Ewangelię w kluczu naszego życia. Ja spróbuję przeczytać w kluczu mojego życia. Ja mam wiele obowiązków, zajmuję się naprawdę wieloma rzeczami. Wszystkie, albo prawie wszystkie, są naprawdę ważne i potrzebne. Ale Jezus jakby w tej Ewangelii mówi do mnie bardzo wyraźnie. To wszystko jest potrzebne, to wszystko jest ważne, do tego Cię posłałem, ale jedna rzecz jest konieczna. Żebyś trwał przy mnie, żebyś był na adoracji, żebyś się modlił. Wtedy to wszystko inne będzie przynosić owoce. Będzie rzeczywiście budowało. Słyszysz, że Jezus tak naprawdę to zdanie również mówi do ciebie? Zajmujemy się naprawdę wieloma ważnymi rzeczami. Mamy całą masę różnych relacji, o które chcemy zadbać, tak jak Marta, chcemy służyć. Ale to może być wszystko bez znaczenia, jeżeli nie znajdę momentu na adorację Jezusa Chrystusa, na bycie z Nim. To jedno jest konieczne. To jedno jest konieczne. Wszystkie inne rzeczy są też ważne. To nie znaczy, że możemy sobie odpuścić, że to jest bez znaczenia, że mogę zbagatelizować moje obowiązki, że mogę je porzucić. Nie mogę ich porzucić. Po to jestem posłany. Po to ty jesteś również posłany do konkretnej rodziny. Ale konieczne jest tylko jedno. Konieczne jest, by trwać u stóp Jezusa. Teraz pytanie, czy potrafimy sobie z tą prawdą się jakoś zmierzyć w praktyce? Jak to jest w twoim życiu?
Spróbujmy tą Ewangelię jakoś przełożyć na konkrety. Może wyjdziemy stąd dzisiaj z jakimś postanowieniem, w którym Jezus próbuje się przebić do mojego życia. Wieloma rzeczami się zajmujesz. Nie zapomnij o tym, co konieczne. O tym, by być, trwać u stóp Jezusa. My się z naszego podwórka często zastanawiamy, martwimy się. Wy się może też martwicie, ale my też się martwimy sprawą, nie wiem, braku powołań na przykład. Co nam przychodzi do głowy? Jak młodych ludzi zachęcić? Co zrobić? Jaką akcję przeprowadzić? Nie? Co mogę zrobić? Co mogę zrobić? Jak mam działać? Często zapominamy o tym, że to może nie jest tak. Może potrzeba zamiast działać najpierw pójść na adorację. Benedykt XVI został kiedyś o to zapytany. Właśnie o ten problem malejącej liczby kapłanów, coraz mniejszy, coraz częściej pustoszejących seminariów, co z tym zrobić, jak się z tym zmierzyć. Mówi bardzo jasno. Jego odpowiedź była bardzo konkretna. Jeżeli chcemy się w tym sensownie zmierzyć, to mówił do księży oczywiście, to mówił, to musimy mieć godzinę modlitwy myślnej dziennie. Godzinę modlitwy myślnej dziennie. Myśmy wrócili do tego, co naprawdę istotne. Chodzi o to, żebyśmy tę Ewangelię naprawdę przyjęli z wiarą, że jeżeli ja zostawię mój czas Jezusowi, naprawdę zostawię ten czas, którego mi ciągle brakuje, którego mi ciągle mam go za mało, ale jeżeli z tego za mało, zostawię Jezusowi trochę chwilę czasu, sam zobaczysz, jak Pan Bóg ten twój czas rozmnoży, jak wiele się wydarzy, jakby bez twojego udziału, jak Pan Bóg zacznie za ciebie wiele rzeczy tak naprawdę w twoim życiu organizować. Jeżeli mamy mało czasu i zostawimy z tego mało, z tego ciągle brakującego czasu jakiś moment, jakąś godzinę, pół godziny, 15 minut Jezusowi, z tego niedostatku, sam zobaczysz, jak wielkie rzeczy Pan Bóg dokona w twoim życiu. Jak wielkie rzeczy Pan Bóg dokona w twoim życiu. Jezus jakby wchodzi do tego domu, do twojego życia, do mojego życia, po to, żeby ten dom trochę uporządkować. Żeby postawić na pierwszym miejscu jako coś fundamentalnego relację do Boga. Nie bój się zostawiać czasu Jezusowi. I to zdanie mówię szczególnie do tych, którzy uważają, że tego czasu mają wiecznie za mało. Jeżeli masz takie poczucie, że ci ciągle czasu na coś brakuje, to cię zachęcam, zapraszam do takiego ryzyka, do podjęcia naprawdę wyzwania. Jeżeli ci tego czasu brakuje, to zamiast go łapczywie gdzieś łapać, to go oddaj. Sam zobaczysz, Jakie wielkie cuda Pan Bóg będzie działał w twoim życiu. Jeżeli ty dzisiaj przychodzisz i masz w sercu takie poczucie, że ciągle ci brakuje czasu, to zapraszam, zostaw ten czas. Zostaw pół godziny Jezusowi. Sam zobaczysz, jakich cudów On dokona. Tylko pytanie, czy mamy taką wiarę? Czy przeskoczę przed tym moim lękiem? Boże, przecież ja nie mam czasu, jak zostawię jeszcze pół godziny, to już całkiem go nie będę miał. Czy jednak zgodzę się na to i przyjmę to z wiarą? Panie Boże, ponieważ ten czas jest w Twoich rękach, to ja go na pewno nie stracę. Ja go naprawdę nie stracę. Wtedy naprawdę jakby ten dom zacznie się porządkować. Znaczy będzie czas na modlitwę. Sam zobaczy, że wystarczy naprawdę czasu również na posługę, na bliźnich, na relacje z innymi. Że ci nie zabraknie w twoim domu. Że będzie również w tym domu czas na to, żeby się jakoś zmierzyć z samym sobą, w prawdzie, tak jak Łazarz, który jest tym znakiem, symbolem relacji do samego siebie. Z którą tych postaci masz największy kłopot? Która część tak naprawdę szwankuje? Twoja relacja do siebie samego? Relacja do bliźnich? Czy relacja do Boga? Co najbardziej kuleje w tym twoim domu? Pan Bóg chce do tego domu wejść i go porządkować. Chce wejść nie z buciorami. Chce wejść jako przyjaciel tego domu. Tak jak wchodził zawsze do domu w Betanii. Jako przyjaciel. Chce być zaproszony przez ciebie. Ty, który jesteś dzisiaj Martą, która troszczy się i niepokoi o wiele. Bo tacy jesteśmy, tacy jesteśmy. Troszczymy się i niepokoimy o wiele. Dzisiaj jesteśmy zaproszeni, by właśnie jako takie Marty zaprosić Jezusa do swojego domu. Tak jak ona to zrobiła. Zaprosiła Jezusa do swojego domu. I ten Jezus zaczął ten jej dom porządkować. I zaczął od tego jednego zaproszenia. Najpierw strać dla mnie chwilę czasu. Postaw mnie na pierwszym miejscu. Spróbuj znaleźć w sobie tę odwagę, by z tego braku, niedostatku czasu, który ciągle masz, zostawić Jezusowi odrobinę. Zaczną się dziać cuda. Jezus wchodzi do tego domu i go porządkuje. I teraz chodzi o to, żeby to wszystko się wydarzyło też w twoim życiu i w moim. Żebym zatroskany o wiele, z głową pełnych różnych niepokojów, różnych spraw, które mam do załatwienia, z którymi wiecznie nie mogę się wyrobić, żebym z taką głową, z takim sercem pełnym lęku, zatroskanym o wiele rzeczy, zaprosił dzisiaj Jezusa do swojego domu.
Chodzi o to, żeby się to wydarzyło też w twoim życiu. Żebyś to Ty Go zaprosił, żebyś wychodząc z tej świątyni wziął tego Jezusa ze sobą do domu i On ten dom twój będzie porządkował. I zacznie od tego, że pokaże ci, co jest ważne, co ważniejsze, a co najważniejsze. Tego z całego serca wam wszystkim życzę i sobie również. Że Pan Bóg do tego naszego domu wszedł. Tak jak wszedł do domu Marii, Marty i Łazarza. I go zaczął porządkować. A nam niech też da odwagę, prawdziwe męstwo, prawdziwą odwagę do tego, by z niedostatku czasu, na który cierpimy, wszyscy prawdopodobnie, byśmy potrafili oddać Jezusowi chociaż odrobinę, a zaczną się dziać cuda w Twoim i moim życiu. Amen.